Oraz jedna część kościoła była budowana, gdy jeden z Kochanowskich był tutaj proboszczem, ale najstarsze wzmianki o drewnianym kościele mamy z 1440 roku, wtedy jeszcze pod wezwaniem świętej Katarzyny i Świętego Krzyża, i domyślamy się, że właśnie w tym drewnianym kościele Jan Kochanowski mógł być ochrzczony. Nie zostały żadne zapiski z tego okresu, ale ponieważ Sycyna, w której się urodził, była tutaj najbliżej tej parafii, więc domyślamy się, że właśnie tutaj mógł przyjąć chrzest. Drewniany kościół ostał się do 1558 roku, ponieważ wtedy nawiedził Zwoleń dość spory pożar, spłonęło około 70-80% miasta i również właśnie ten drewniany kościół. Na szczęście król Zygmunt August ulitował się nad zwolniakami i zniósł podatki na okres dziesięcioletni, ale w zamian mieli wybudować murowany kościół. I właśnie budowę murowanego kościoła zaczęto od prezbiterium, które się przed nami znajduje. W 1564 roku rozpoczęto budowę, a 2 lata później tutaj proboszczem został właśnie Jan Kochanowski. Nie wiem, czy Państwo kojarzą, ale właśnie Jan w swojej karierze był też duchownym, chociaż tak naprawdę byśmy go księdzem nie nazwali na dzisiejsze czasy, ponieważ ani nie mógł odprawiać mszy świętej, nie udzieliłby Państwu ślubu, chrztu, komunii. Tak naprawdę miał najniższe święcenia kapłańskie, które tylko pozwoliły mu przyjąć urząd proboszcza. W ogóle są też takie zapiski, że on praktycznie się tutaj nie pojawiał. Wizytujący duchowny właśnie zostawił taką wizytówkę, że gdy pojawił się w kościele zwoleńskim, to właśnie proboszcza w ogóle nie zastał, a gdy zapytał parafian, jak się proboszcz sprawuje, to w ogóle stwierdzili, że byli zdziwieni, że w ogóle jakiś proboszcz jest. Ale możemy go troszeczkę ułaskawić tym, że nie wybudowano mu domu plebana. Dodatkowo on też miał probostwo w Poznaniu, więc można powiedzieć, że był tak rozdzielony pomiędzy dwoma miejscowościami. Ale za życia swojego obowiązku tutaj nie spełnił, ale po śmierci Jan Kochanowski został tutaj pochowany właśnie w prezbiterium. Ale dokończmy budowę właśnie kościoła. W 1595 roku zakończono budowę nawy głównej, w której teraz się znajdujemy. Potem w 1610 roku zbudowano kaplicę Kochanowskich, ufundowaną przez bratanków Jana Kochanowskiego, Adama i Piotra. W 1630 albo 40 roku zbudowano kolejną kaplicę ufundowaną przez ród, akurat przez wnuczkę Jana, Zuzannę Owadowską, z pierwszej córki Ewy. Zuzanna również oprócz budynku kaplicy ufundowała najstarszy ołtarz, który się znajduje w naszym kościele. Jak będziemy wychodzić, to przejdziemy przez tę kaplicę, żeby zobaczyć ten ołtarz. Ale wróćmy jeszcze do tej budowy. Przed II wojną światową budowano nawy boczne, przez co jakby Kształt kościoła, który po dobudowaniu kaplic uzyskał krzyża łacińskiego, właśnie nam się zaburzył. Również wtedy dobudowano dzwonnicę, więc można powiedzieć, że kompletnie nam się ten kształt zaburzył. Po wojnie natomiast kościół bardzo potrzebował remontu i wtedy podczas remontu wyrysowano wszystkie polichromie, które teraz się znajdują w kościele, zaprojektowane i namalowane przez krakowskiego profesora Zdzisława Gedliczkę w 1948 roku. Głównie nawiązywały właśnie do wezwania naszego kościoła, tak? Podwyższenia Krzyża Świętego. Dlatego tutaj w prezbiterium po mojej prawej, po Państwa lewej mamy przedstawienie odnalezienia przez cesarzową Helenę drewienka z krzyża Jezusa Chrystusa. Natomiast po mojej lewej, Państwa prawej mamy cesarzową Helenę z synem, nadają edykt mediolański. Dobrze, ale powróćmy jeszcze do pochówku Jana Kochanowskiego.